Stosy kamieni czy stosy ciał, tak czy siak nasi bohaterowie oraz złoczyńcy dostali ciężki wyrok i czeka ich teraz trudna walka o zwycięstwo.
Ile? Jesteś?
Mhm.
No to wal.
Elegancko. Ojej, push, ja pierdolę, popchnęli mnie, no.
Woo!
O, ojej, komuś się tam fruwa, hehe. Co tam, Łukasz? Stój se tu, Łukasz. Tak, tak, gdzie jest ten drugi nasz koleżko? Tu jest. Ojej, o, nie działa przyciągnięcie, ojej. Push, Pushman idzie, uważaj.
Ja pierdolę, wszystkie umiejętności możliwe chyba naraz.
Mhm. Nie, jeszcze se D P I na myszce za dużego nie widzę.
Mam, zamrożony.
No jeszcze by to kurwa przeżył.
Kurwa.
Tak, D P I se ogarnę na chwilę.
Jeden na jeden z dwóch.
Tak, napisał już ktoś? Fajnie. Nie, jeszcze nie, gościu, kurwa.
Nie, jeszcze.
My nie wiemy, gdzie ty stoisz, naprawdę, kurwa, nie wiemy.
Gdzie jest Pushman? Ależ Pushman. Musiał
Elegancko jest, pierdolę. Tak, kurwa, dupą się jeszcze zamroz, kurwa. Wypierdalaj. Już jeden wyszedł, czy nie?
Jeszcze nie. Weź ich puść, mi się nie chce.
Daj puśnę sobie, o właśnie.
O, wyszedł już. <laughs> Na dwóch.
<laughs> Ja pierdolę po prostu.
Zrobili nam takie przed, zrobili nam przedwczesny P D V. A, jeden na jeden, tak.
Geonozjanie mają pewne przysłowie, nie wiem co znaczy, bo nie rozumiem ich języka, ale to na pewno zły omen
Mhm, tam.
Próbujesz ich wy-, wewnątrz, czy nie?
dla zawodników.
Wątpię. Ma zwykłego pusza tylko. Spierdalaj. <laughs> To zdziwienie, kurwa. Wypierdalaj. Jak idzie na ciebie ochoczo, kurwa, gościu. O, pa, pająk. <laughs> dziesięć razy, kurwa, się go zrupał, jebany. Wypierdalaj. S. Co tam? Ojej, dupu, chrabąszcz. Z opóźnieniem jeszcze dostał po czasie, kurwa, nie? Tego hita. No ta, dobra gra. Może tak wypierdalaj. Oj, chuj.
Ty, no jedenasty level ci napiszę, że jeden na jeden.
<laughs> Co, chcesz ich gangbangować do końca, czy co? <laughs>
<laughs>
O, ja pierdolę po prostu. Coś wziął?
Nie wiem, może.
A.
Czekaj, patrz, wyjdzie. E, nie, wziął wyższy level.
O, cudowna społeczność, kurwa. <laughs>
<laughs> O, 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 nie, no to teraz chcę ich chyba zgangbangować porządnie.
Ale wiesz, wzięli jakieś kombo, czyli kurwa uważaj trochę. Zależy jako, że coś jest na rzeczy, jakieś kurwa smerfy albo coś. Spierdalaj. Alive?
Aha. Z Ukrainy jest, nie no kurde.
Spokojnie, żebyś kurwa się nie wyjebał, uważaj.
Rozumiem, że Bobę, tak?
Kogokolwiek. Ale z Bobą to może być różnie, więc wiesz.
No właśnie.
Prawie, prawie!
A mi się wydaje, że to była taka runda testowa i oni są jacyś tacy dziwni, kurwa.
Myślisz, że jesteś w stanie się oprzeć?
Jego może będzie lepiej.
Kylo Ren!
Spierdalaj, kurwa. Czy ciśniesz tamtego frajera?
Spróbuję.
No kurwa mać! Jebańcu pierdolony, nieśmiertelny, kurwa, e, żyk.
Uważaj, bo do ciebie leci.
Widzę. Kupuję się tylko.
O, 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 o!
Nie!
Kurwa. Zjebałem, sorry.
Bierz go, bierz, kurwa. No nie mogę go... W ogóle nie wiem, D P I ma jakieś wyjebane, o kurwa, co go próbowałem w plecy, to kurwa odbijał wszystko.
To on! Kylo Ren!
Uważaj. No kurwa po prostu, żyk.
Wiecie, że jest was za mało?
Trochę muszę H P odzyskać, mam mało.
No spierdalaj tym bobą, kurwa. Uważaj. Żyjesz?
O kurwa, przejebane.
No to super.
Ledwo.
Kurwa, prawie go mamy. Jest! S! Żyj.
Kylo Ren napotkał godnego rywala.
No fajną szarżę zrobiłem, kurwa. Pierdolę. Oj, ojoj, ojoj.
Ale już! Out!
S?
Jebany robak, sfelowany.
<laughs> Nie, chyba grali razem w ogóle mi się wydaje. Za dobre kombo to wyszło, chociaż nie wiem.
No.
Dobra, jebać S. Ja pierdolę, co to za kombo, kurwa.
Kaminoanie uprzejmie proszą o zaprzestanie wzajemnych mordów w kabinach do klonowania.
Ty, no ale o, tam też takie mieli właśnie o to chodzi.
Tak, tak, wiem, też jestem rozczarowany.
No, to niedobrze.
Spotykamy się.
Pierdalasz. Nie spadnie. Oczywiście, że spadł. Łatwo.
Pat, pat, pat.
Łatwo.
Kolejna dotkliwa porażka dla Samona.
I to ten lepszy. O, wyszedł od razu, od razu, kurwa. <laughs> Ja pierdolę.
Ale ciota kurwa jebana. Ciota jebana w dupę. O tyle kurwa. O, ten się będzie wychylał.
Ja pierdolę po prostu. Skurwa, tylko być bekę z czegoś takiego, nie? To jest ja pierdolę. Ach. Ciekawe, czy jakiś zjebus tu wejdzie, kurwa, czy nie. Pewnie nie, kurwa. Come one v one, mhm, ta.
Kom, proszę bardzo, idziemy. Na, nadchodzimy, powiem ci kolego.
<laughs>
To jest ten moment, w którym się dowiadujesz, że nie ma czegoś takiego jak jeden na jeden. A co?
Masz detoni? No kurwa, po prostu uważaj. A, nic.
O!
Ojej, ojej, nie pykło. Ojej, ojej, ojej.
<laughs> Komę jeden na jeden.
<laughs>
<laughs> No, proszę bardzo.
No cóż. <clears throat> S. <clears throat> Out. Zajebiście, no o to chodzi wzięcie pracy, żeby pracować, no.
<laughs>
Gniew nienawiści, a nienawiść
To brzmi logicznie.
Kurwa, jakby chciał święto gazowania Żyda i tak gazuje. <laughs> Co?
na starcie,
<laughs> Święto gazowanie.
Aha, push.
Aha.
Wal! Elegancko. Kurwa, ile ma H P? O, zajebiście, podoba mi się. Co tam robił? Ojej, i co? Szarżę pierdolniesz, dawaj, pokaż, no, pokaż, pokaż, szarża, szarża. A, schowa się tam, okej.
Hmm.
Ciasno.
Źle oceniłem sytuację.
<laughs> Ja pierdolę. Wal.
Aha, leżał i się blokował, rozumiesz?
Tak, oczywiście, że tak.
Ten miecz świetlny wygląda jak...
I chuj. <laughs> Well.
Balans.
<clears throat> um, co chcesz?
Eee, Daj.
Hmm. Ha, hmm. Hmm, ha.
Sons of Khan. A i wyszedł.
<laughs> Oczywiście, kurwa.
Oczywiście. Kurwa, nie, po prostu.
S. I chuj.
Jakie lewe?
Takie tam. No ale wiadomo, co było ostatnio, jest na, na levele, nie można patrzeć, nie? Co, idziemy tam na górę?
Nie, to...
Albo coś?
A jak? O, zobacz, co napisał.
Ja pierdolę!
Wykrzy... Wykrzyknik, V, wykrzyknik.
<laughs> I jeszcze to S niebieskie, kurwa, że ja się tam nazywa. Alive, alive. Popchnął cię.
Ta, walczę z Łukaszem.
A żyjesz?
Mam.
Ten przyszedł tu koleżka do mnie, ojej, nie pykło ci chyba. Déjà vu, kiedyś coś takiego już było. Grałem z tyle czasu w to gówno, już ciężko nie odnieść takiego wrażenia, nie? Za chwilę się coś powtarza. Ojej.
O, zdziwienie mi.
Hm. <laughs> Tańcz, kurwa, wal. Ojej.
Ja, ale tamten wyszedł już.
Jeszcze mu pomachać? Co to co? Aha, to szybko poszło, no dobra, out.
Aktywuję dramatyczne wprowadzenie.
Jebnij tam linki gdzieś.
O, a se zajebałem nogą o biurko.
<laughs> O, ojej!
Oh.
Ojej!
Aha. S?
Big gameplay! Skurwa, ja pierdolę.
No, Lejla.
A, to ta mapa, o Jezus.
Pokaż dupę.
Mmm, a mm, gdzie ta pipa?
Ich wiecznie niezaspokojonego apetytu na sławę.
Kurwa. No w dupę se tego Mindfreaka, ja pierdolę, kurwa.
Gdzie ona jest?
Po lewej, a do, widzisz na górze zeszła, stamtąd widzisz? Spierdalaj, kurwa, małpo jebana. Przede mną. Nie mam jeszcze przyciągnięcia, wiesz?
Tam se siedzi. Dobrze.
No przecież się kurwa blokuje do niego frontem, spierdalaj.
Kurwa mać. Wal! S? Pizdę se uderz tym mieczykiem, kurwa! <laughs> Ojej. Ojej, co się stało? Ojej, pomacham ci jeszcze, ojej.
No respect jeden na jeden? Okej. <laughs>
<laughs>
O, pa, wziął wyższy level.
Mhm. <laughs> Bardzo Anakin teraz, kurwa, bo oni chyba najwięcej tym walą na jakiś kopa czy ten główny, kurwa. Czy supremacja. Mam wudera bez peleryny, ja pierdolę. A to wygląda jak gówno.
<laughs>
No idzie se gościu, kurwa, stał się w kurteczce, kurwa, z jakimś hełmem, hello. A mówię, że W D R, znaczy W D R, no W D R V dwa tam będzie, tak.
Mówiłem, że... No ja ta już, kurwa. Artyleria.
Ale, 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 ale. Ale jebać Żydów, yy, no.
<laughs> Co? Kurwa no. Czy stąd da się wejść?
Przede mną jest Anakin.
Da się tu wejść, ja pierdolę, zobacz!
Mhm. A spierdolił sobie. Ja pierdolę. Ty, żeby ci ten frajer nie przyciągnął, bo tam jest pod tobą. Chyba że patrzę oni robią, to ja bym poszedł na nią.
Idzie do ciebie, idzie, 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 idzie.
Widzę. No przecież kurwa! Stanę mi, stanie ci postać jak kutas i chuj, elo. Uważaj, dobra, łatwo.
Mam ją.
No to S. Chodź tu, S. I...
Znaczy wyjebałem ją w przestrzeń kosmiczną.
Zajebiście, co łazi mi po mapie i elo. Przyciągnie ci Anakin na pałę! <laughs>
Ja pierdolę.
A, przyciągnąłem go, kurwa, nie działa. Znaczy przyciągnąłem, wysrałem, kurwa. A, pójdzie se tam i elo, i chuj. Na zewnątrz jest, uważaj, on się patrzy teraz tak elegancko.
Ja może bym go mógł dusić, ale czekaj.
Nie licz na wybawienie.
Aha, tam już jest. Ojej. Nie byłoby zły pomysł.
Aha.
Co on robi? Gdzie on jest?
Nic, zupełnie.
Nie macie najmniejszych szans.
<laughs>
Nie masz tego, tego, nie? Za dobrze by było, kurwa.
Nie.
<laughs> A kurwa, prawie to tak dobre było. O pizdę, o kurwa.
Uj!
Nie, nie, nie. Dobra.
Bezcelowe.
Pizdę se uderz sympatycznie. Chciałbym, kurwa.
Respekt, respektuję dwa jeden, tak?
Mhm, chuj. No chcę uciekł, ojej.
Nie ukryjecie się.
Gdzie jest?
Tu. <laughs> Szarża, man. O, ojej, nie py... To ten, a, wyszedł. O, wyszedł.
A wyszedł?
Ojej. <laughs> Dobra, łatwo. Jasna strona. Ach, po prostu, kurwa. No duku se weźmie i chuj tam.
Na udeptanej ziemi, którą lubić może tylko powstaną legendę,
Jeden, ale ba- zobacz, zgodzili się przynajmniej są.
No, to niech se grają, kurwa, my se wygramy elo, niech się
a potem polegną to,
Chłopaki, chłopaki się dogadali znowu.
pozabijają nawzajem.
zabić.
Tak?
Coś się zbliża. Jeden miecz świetlny, ale dwa ognie.
Wal! Puszyk? Debil, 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 debil! Daj go! Spierdalaj, dziwko! Kurwa jebana lapały! No, próbuj tamtego dobić. Ten lewy przycisk myszy, no skillowe gówno, okej. Uważaj, bo frajer na plecach. Dobra. Spierdalaj, dał nie jebany. Mango, łatwo.
Ma chyba kiepski.
<clears throat> Lewy przycisk myszy to są, kurwa, playerzy, lewy przycisk myszy. Dwusetny level, nie? Przyszedł, włączył duku dwójkę i lewy przycisk myszy. Skillowy gracz. To napierdoli? A.
Mieć się na baczności, sprawdzić flanki!
Dwójeczkę co chwilę i chuj.
Na górze jest.
Mhm. Ja se będzie, no co.
A teraz pusto.
Aha.
Wal. Jeszcze mi... Kurwa, dziesięć hitów może zada, wypierdalaj, kurwo. Kurwa, T H X mam mu chęć napisać, ale jebać jeszcze. Jan gracza na kinie, zajebiście. <laughs> Normalnie, wy się już odpalacie bardziej niż ja, kurwa, pisaniu do nich, kurwa, nie? Ten, ten, tamten też, kurwa, cipas, no ja pierdolę.
Chipsa to najlepsze. Spala, spala się, bez wazeliny to robi wszystko.
Jakby mieli mózg, to by odnotowali, kurwa, w mózgu, że to jest tryb dwa na dwa. Chodzą dwa na dwa, kurwa. Czekaj, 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 stój tu. Mamy go.
Budyr od prawej.
Dawaj, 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 dawaj. Kurwa, no nie.
Oż, aś odjebał.
Moja wina, że on poleciał kilometr, kurwa. A wyragę wuder, kurwa. Spierdalaj. Gdzie ten drugi zjeb? Alaj?
Tak.
No po prostu się blokuje i dostałem, kurwa, po prostu. Nic. Wuder za tobą. Spierdalaj, kurwo. Uuu, ojej, duszenie. Co ci to da? Nic. No dziesięć hitów może mi kurwa zada od razu. Ja pierdolę, kurwa! Wuder jestem strydę, kurwa! <laughs> Haha, ja pierdolę, <laughs> haha, kurwa! Żyk. Rusz się, bo zdechnę zaraz, jak idzie. <clears throat> Bo blok Anakina nie działa, bo po chuj. Nie mogę się naładować. Debil?
E.
Mango, mango. Mm, kurwa, paski są dla jaj, pamiętaj, zawsze dla jaj, kurwa.
Aha, nie.
Spierdalaj, dał mnie pan wuderek na pałę. Kurwa, jasna strona, kurwa. Ja pierdolę po prostu. Już Anakin był chociaż tak dobry, ale nie, kurwa, on musi być po jasnej stronie i dostać pierdol zawsze i chuj. A nic, no zbagowała mi się ta dwójka, nie mogę się ruszyć, kurwa, zajebiście. Żyk. Czekaj.
Tego mola jakimś cudem.
Kurwa, zdechnę zaraz.
Nie możesz mnie
Dobra, gituwa, gituwa, chodź.
Mam mola?
Porażka Dartha Maula.
Aha, no ile to bije, kurwa. No ty, podskoki pedalskie. Uważaj, uważaj.
Widzę.
Odpalony jak nie wiem, kurwa, zjeb, kurwa, skończony.
No, cię tepnie, kurwa, dziesięć razy do tego, tak. I ten o, trzysetny levelek na wuderko ma, ojej.
Piwo i góra.
Pizdę se- No kurwa, zrobiłem doszo przecież do chuja.
Przestaniesz walczyć.
Aha, stanie ze blokiem i chuj.
Trudno.
Nie sądzę.
No zrobiłem dasha w prawo, co się stało? Gówno się stało. Chuj. Lag kropka M P cztery się stał, kurwa.
Dzielne starania.
Gdzie se wszedł na pałę, ojej.
Nie ma ucieczki.
Pizdę se uderz, kurwa. O, w plecy mu to zrobi! A no nic, widziałeś? Kurwa, dwa razy, dwie zdolności, nic, nic i chuj. Dobra gra. Dobra, chyba standing będzie robiony i nic więcej, kurwa, nie ma sensu.
Jesteś bez wartości. Twój trud spełznie na niczym.
No!
Aj, kurwa. Uważaj.
Znowu mi dwójka nie włączyła się w ogóle, kurwa, tym razem. Zajebiście, kurwa.
Coś z tobą jest nie tak.
High ground.
Co, wyjdzie sobie z gry? Spłakany, czy nie? Coś tam będzie pierdolić znowu, tak?
Tamten, tamten wyszedł, chuj.
Ojej.
Nie uciekniesz.
Wy potraktowalibyście mnie go.
Będzie dancing przez półtora minuty jeszcze, kurwa, super. Dancing with Wooder, kurwa.
Oznacę zdradę.
A, super zdolności. A nic mi nie zadało! Uderzyło go albo nic nie zadało, no ta. Pizdę se rzuć tym, kurwa, kutasem.
Nie ma ucieczki.
Aha. <laughs> No super, po prostu.
No nie wierzę.
Czemu to wypierdalaj gdzieś dalej, kurwa? Dupę se to. No, mm.
Upływa z ciebie życie.
Ale on jest, kurwa, nieporadny. Najlepsze, no, to spierdala to po prostu, nie?
Jesteś bez wartości.
Tak, takich ludzi, kurwa, jak nie atakujesz ich na pałę, to i mają laga mózgu i chuj.
Wystawiasz moją cierpliwość na próbę.
Ojej.
Przestaniesz atakować moich przyjaciół.
Dawaj, podskok pierdolni, wierzę też.
Patrz tam, tam!
<laughs>
Niemożliwe.
Sprzeciwiaj mi się.
Ale on dosłownie nie może nic zrobić zbytnio, kurwa, nie? Jak tak defensywnie gramy. Nic, nic, kurwa, nic i chuj. A, nic nie działa, no tak. Klikłem zdolność, a chuj.
Nie ukryjecie się.
Nie bij go za długo.
Wiem, wiem, jeden hit max. czterysta H P, to Wooder myk, myk, myk zrobi i chuj, już nie, nie ma życia, kurwa, elo.
Chyba tworzymy zespół.
Co?
Imperium nie przebacza.
Ojej. Co tam w ogóle się płakali? <laughs>
Dobra, out.
No tak.
Jep.
Nawet już nie pytają i stwierdzają, że jeden na jeden, kurwa. Jakbyś ich poraził na zewnątrz, ja bym kurwa pusza komuś sprzedał, nie? Wiesz.
Też? Dawaj.
Chodź, musisz stanąć w, w tych drzwiach najlepiej. Chyba że tędy pójdą, to tam gdzie indziej. Czekaj, czekaj. Jeden mi leży tu wuderek.
Zatrzymam Vadera! Zajmijcie się resztą!
No.
Masz.
Gówno to dało. Pierdolę, po prostu farcie jebany, kurwa. Duszenie byś chciał. Ojej, nie ma.
Przyszedł se kolegę.
Widzę właśnie. Dobry plan, oczywiście, kurwa, ach.
Nie trzeba było tu się pojawić.
I chuj. Powiedz, jakbyś to miał, ja nie mam jeszcze. Nic mi to nie dało. Kurwa, mogę wyjebać tego pusza. jeden na jeden.
Nie pojmiesz moich metod.
Eee.
Je? Zjebałeś to. No pierdoli cię pewnie, znając kurwa tą grę. Gdzie ten drugi zjeb? A tam.
Se polas.
Okej. Hm. Napisałeś, to oni czekają teraz, tak? Za tobą, debil. No. Kurwa, po prostu, czemu ja się zawsze muszę chujowo ustawić? Ja pierdolę. Brawo.
Kurwa no, ale przewrotkę się od niego odbijam, rozumiesz?
Mam. Ta.
Nie idź na wybawienie.
Tak, dziesięć kurwa milionów H P może od razu, kurwa, tak, tak. S? No kurwa, co to było?
Wystarczająco wysoko.
Widziałeś to, kurwa? Co to było? On się odbił od niewidzialnej ściany od trzeciego, kurwa, co to miało być?
Tak, o.
Nie ma ucieczki.
Ja pierdolę po prostu.
Żadnej ściany.
Nadzieja cię oślepi.
Debil. No dziesięć kurwa hitów może od razu. Ja pierdolę za gówno gra, kurwa jebana.
Nie ukryjecie się.
Debil.
Co idzie na pałę jak debil.
Bez downa. Jebany ułom. Kurwa, co za spierdolona gra. Ah. Ale kurwa, co to się stało? Widziałeś, kurwa, wywinęło, kurwa, drugą stronę. Kurwa mać. Ja pierdolę. Hm. Dzisiaj będą kłócić o Wudera teraz. Kurwa, najlepsza postać.
Zaraz idź tam przy drzwiach może stanie.
Nie, bo pojaziłem, ale nie pojaziłem.
Przy drzwiach, nie dalej. Granatami będziesz się jebał, ta, ta, ta.
Tu?
Ja pierdolę po prostu i żadnego, nie kurwa, takich rzeczy to nie ma. Bi, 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 dawaj, dawaj, po ile ma H P? Granaty rzucaj za to gówno, dawaj.
To tylko drobna uciążliwość.
Nie, nie mam.
Dał. O, prawie się sam jeszcze zjebałem tylko. Chciałbyś, kurwa. Ja pierdolę. <laughs> Fuck you. <laughs> O. <laughs> Co bierzesz?
Hana.
Jebnięty jakiś. Ojej, ojej, płakał się, ojej, ojej, ojej. S? <laughs> Dobra.